I zobacz, Patryk, w tego kuzyna też ci nikt nie wierzył.
No nie wierzyła, siedzi i pije z nami kawę.
Siedzi i pije kawę, no właśnie. I też właśnie, czy możemy imię powiedzieć twoje?
Daniel, tak.
Dzięki Danielowi miałeś informację na temat tego nieszczęścia w swojej rodzinie.
Tak, nie chcę na ten temat naprawdę wracać już do tego, ale tak, razem zapijaliśmy.
Aha. Patryk, ja chciałem z tobą pogadać o innej rzeczy, mianowicie po tych filmach pokazała się w twoim życiu jeszcze jedna kobieta. Kobieta, która zaproponowała ci pomoc. Czy możesz opowiedzieć, jak to się w ogóle wszystko działo?
Tak, przyszła pewnego dnia pod bank kobieta. No, zaczęliśmy rozmowę, okazało się, że jest pracownikiem socjalnym.
To była Polka.
Tak, i zaoferowała mi pomoc w załatwieniu terapii. Tak odpowiedziałem, okej, nie ma problemu. Myślałem, że nic z tego nie będzie. Załatwiła. Jest terapia załatwiona.
To jest kobieta, która dowiedziała się o tobie z filmów.
Tak, tak.
Jak wyglądało to pierwsze spotkanie? Podeszła do ciebie, powiedziała: cześć Patryk.
Tak, dokładnie. Powiedziała cześć Patryk, że oglądała filmy, że bardzo cieszy się, że mnie poznała, że może mnie poznać i że chce mi pomóc. Skorzystałem, no i udało się, załatwiła. No jest termin, jest godzina.
Dlaczego podeszła do ciebie, a nie do Irokeza?
Bo każda osoba, która podchodzi do Irokeza, musi mu najpierw zapłacić 30 euro.
Za dzień dobry.
Za 5 minut rozmowy, bo on wiecznie nie ma pieniędzy, wiecznie musi siedzieć, robić pieniądze, a ja nikogo nie odpycham, z każdym porozmawiam, dla każdego poświęcę te 15-20 minut. Nie odrzucę nikogo, no, nie jestem taki.
Czy byłeś zaskoczony tą sytuacją?
Dużo ludzi podchodzi i oferuje pomoc, ale nic z tego nie jest. Po prostu przychodzą raz, obiecują i nie przychodzą drugi raz, więc
Wiesz co, ja nie jestem przekonany, czy Irokez jest taki, że tylko za trzy dychy rozmawia z ludźmi. Wydaje mi się, że no może niekoniecznie. Być może też był inny powód, mianowicie z tych filmów wynika, że ty jesteś gotów na taką terapię, że ty bardzo cierpisz i że ty chcesz się leczyć. Natomiast obraz Irokeza na filmach jest zupełnie inny. On no, pokazuje się ze strony, jak to sam kiedyś powiedział, sportowca. Czy to ty też powiedziałeś? Sportowca, prawda? Że on po prostu żyje tak, jak chce żyć. Może to dlatego ta propozycja pomocy do ciebie została sformułowana, a nie do niego.
To znaczy, no z tego, co ja zaobserwowałem i wszyscy ludzie, którzy nawet od niego przychodzili do mnie, to każda osoba mówiła, co za gbur, nie chce porozmawiać, cały czas tylko mówi, że pieniądze musi robić. A on zresztą sam do mnie powiedział, że jak mi 30 euro ktoś nie da, to ja nie mam czasu, bo ja muszę pieniądze robić. No to ja tego nie zmyśliłem.
Czy możesz troszeczkę więcej powiedzieć na temat pracy tej kobiety? Czy ona jest wolontariuszką, czy...
Jest pracownikiem socjalnym, który pomaga w takich organizacjach właśnie jak Stadtmission tutaj w Berlinie. Po prostu pomaga też ludziom bezdomnym. No.
I czy wiesz, jak to będzie wyglądało dalej? Bo mówiliśmy wcześniej, że termin oczekiwania na tego typu terapię jest dość długi. Natomiast tutaj on został skrócony chyba bardzo, tak mi się wydaje.
Termin został skrócony i może jeszcze bardziej by był skrócony, z tym, że udało mi się jeszcze załatwić to dla Irokeza.
No właśnie.
I dlatego podjąłem decyzję, że data 16 stycznia niech będzie już tą datą, która jest, razem tam się udamy, bo to by było tak, że zwolniłoby się jedno miejsce i jeden by mógł iść na tą terapię, drugi by musiał czekać.
Aha.
A ja się zaoferowałem mu, że nie pójdę bez niego, więc chcę dotrzymać słowa, dotrzymam słowa. Zresztą powiedziałem to przed kamerą, pierwsze nagranie, tak, że razem pójdziemy na tą terapię. Udało mi się to załatwić. Do 16 wytrzymam, to już niedługo. Także
Do mnie te informacje napływały takimi porcjami. To też z tego wniosek, że było kilka spotkań z tą panią, prawda? Najpierw zaproponowała tę terapię, a potem to załatwiała i ostatecznie dostałeś informację, że to wszystko jest już gotowe.
tak, wypełniałem takie dla mnie i dla Irokeza z danymi do terapii właśnie papiery.
Mhm. Czy znasz już szczegóły tej terapii? Bo rozumiem, że to będzie ta terapia metadonowa, czyli...
Polimetadol.
Aha.
Codziennie leki, codziennie leki.
Czy wcześniej będziecie też odtruwani, czy nie?
Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie tak. Wszystko zależy, dowiemy się dokładnie, jak to będzie wyglądało po badaniach, tak. W poniedziałek pójdziemy 16 o 11 do pani doktor tam, no i będziemy wszystko wiedzieć, no dokładnie.
To jest 16 stycznia.
Każdego, tak, 16 stycznia, to jest poniedziałek, tak.
Czy już godzinę masz wyznaczoną też?
Tak, 11.
Hmm? I znasz oczywiście miejsce.
Dokładnie.
Czy irokez o tym wie?
To ma być prezent, no. Myślę, że lepszego prezentu nie mogę mu dać i
Prezent, jak rozumiem, pod choinkę.
Tak.
Czyli on jeszcze nic nie wie.
Nie wiem.
To też właśnie, wiesz co, ja o tym wiedziałem już wcześniej oczywiście od ciebie, ale kiedy dzisiaj rozmawiałem z Irokezem, to nic mu nie mówiłem, dlatego że właśnie nie byłem pewien, czy to nie jest jakaś jeszcze tajemnica. Czy nie boisz się, że on tego prezentu nie przyjmie?
Przyjmie czy nie przyjmie, powiem w ten sposób. Ja słowa dotrzymałem. Ja powiedziałem przed kamerą, że nie pójdę bez niego na terapię, że jak idziemy, to idziemy razem. I ja tego słowa dotrzymałem. A co on z tym teraz zrobi? To już jest jego życie, jego sprawa. Ja się nie będę cofał ani hamował. Ja idę do przodu. Ja z tym kończę i kończę. Nie tak jak czytam komentarze na temat Irokeza, który kończy już, kończy za każdym razem, kiedy przyjeżdżasz, a nic z tym nie robi. No,
Mhm. No właśnie, czytasz komentarze.
no czytam, czytam, oglądam was, także
I jakie masz wrażenia w związku z komentarzami?
jest różnie, no. Każdy ma swoje zdanie i tyle, i szanuję to, no, ale dużo ludzi jest pozytywnie nastawionych, co wierzą, no.
Jak oceniasz komentarze względem własnej osoby? Bo większość z nich jest bardzo pozytywnych, ale są też takie, które no, mogą nawet troszeczkę zaboleć. Czy czytałeś takie komentarze, które ciebie zabolały?
Nie, nie zabolały mnie żadne komentarze z tego względu, że każdy ma prawo do komentowania i pisania co chce i wyrażenia swojej opinii. A te złe komentarze to jest po prostu, jak to się w tym świecie internetowym mówi, hejtowanie, tak?
Hmm?
O, w ten sposób. Ktoś jest niezadowolony, bo mu się nie układa i stwierdził, że tobie też się nie układa i nie uda, no.
Jest was dwóch, więc przyjrzyjmy się może tym dwóm sytuacjom oddzielnie. Mam taką obawę, że Irokez odmówi, że on nie jest gotów. On taką też postawę prezentuje na filmach, że on obiecuje, dużo, dużo mówi, że tak, natomiast ostatecznie chyba nie jest na to gotów. Czy nie masz takiej obawy, że no, poróżnicie się o to?
Powiem ci, Jacku, w ten sposób, dzień, w którym zacznę tą terapię, jeżeli on nie zacznie tej terapii, to to będzie ostatni dzień w naszej współpracy. Będzie chciał, będziemy znajomość utrzymywać, chociaż wątpię, żeby on chciał znajomość utrzymywać, bo w jakimś sensie, a ja mu płacił nie będę za kontakt. Więc to jest tylko zależy od niego. Jak pójdzie ze mną na terapię, ja będę go wspierał Mi będzie łatwiej, wiem o tym. On długo, długo dłużej, tak, z tym ma problem.
Powiedziałeś, że pójdziesz na terapię tylko wtedy, kiedy Irokez pójdzie na terapię. Czy jeżeli on odmówi, to ty podejmiesz się leczenia?
No oczywiście, jeżeli on odmówi, to mu pomacham i powiem powodzenia w dalszym życiu na ulicy. I tyle, no, tyle mogę.
Żyjecie właściwie razem, no, rozmawiacie też ze sobą często. Jak oceniasz w tej chwili szansę na to, że Irokez się zgodzi na to, żeby pójść z tobą na terapię?
On pójdzie, pójdzie, ale nie wytrzyma długo i też to wiem. Wiem, przez nogi nie wytrzyma z bólu.
Aha. To teraz pytanie, czy tego typu terapia, czyli samo podawanie substytucji, czy to jest dostateczne działanie w stosunku do takiej osoby, dlatego że w przypadku Irokeza chyba należałoby podjąć bardzo kompleksowe działanie, właśnie związane też z terapią stóp, może z jakimś przeszczepem skóry nawet. Czy to nie jest zbyt mała propozycja, że tak się wyrażę, samo podawanie substytucji?
Powiem w ten sposób, ja zrobiłem na tę chwilę, co mogłem. On jest dorosłym człowiekiem i on też musi zacząć coś myśleć, jakieś decyzje w swoim życiu podejmować, zacząć działać, nie myśleć tylko o cyfrach. Musi coś zacząć on też robić, bo inaczej no, skończy źle.
Mówisz o tych cyfrach, mówisz o tych cyfrach zapisanych w twoim zeszycie.
No, o olbrzymich cyfrach, tak.
Spotkałeś ojca w więzieniu.
Tak, dokładnie, dokładnie. Dziecko, własne dziecko trafia do więzienia, to na spacerniaku pierwsze wrażenie, o synu, jak dobrze cię widzieć. Jacku, powiedz, to jest normalne? To jest... Czy to ujęcie, synu, dobrze cię widzieć za kratami, jest okej? Powiem ci, że popłakałem się wtedy i...
Jak ty sobie to wyobrażasz? Bo propozycja jest taka, żeby podawać ci lek.
Tak.
Natomiast gdzie będziesz mieszkał? Będziesz mieszkał tu, gdzie mieszkasz nadal.
Nie, nie, nie. Od razu stąd uciekam. No, jak najdalej stąd będę spał na misji, znajdę odpowiednią misję, gdzie będzie mi dobrze po prostu i tam będę spał.
Wiesz, jak długa droga cię czeka?
Wiem, ale będę się starał jak najszybciej, żeby po prostu... Jestem tak zmotywowany, że uda mi się, zobaczycie wszyscy, że bardzo szybko uda mi się. Nie mówię, że bardzo szybko, tylko że będę chciał, żeby to w miarę szybko
Wiesz co, ja nie wątpię.
Skończyć, naprawdę.
Oczywiście
Wiem, czym to grozi,
będę trzymał kciuki, będziemy wspierali ciebie oczywiście. Natomiast no, być może im determinacja jest większa, tym być może bardziej należy się przyjrzeć właśnie takim detalom, takim szczegółom po to, żeby potem nie być zaskoczonym. I wydaje mi się, że pomysł, żeby się wynieść z ulicy, żeby mieszkać właśnie gdzieś na misji, to jest bardzo dobra rzecz. Ale też wiesz o tym, że to będzie trwało ponad rok, grubo ponad rok.
ale dlaczego ma trwać ponad rok? To nie musi trwać aż tyle. To terapia będzie trwała tyle, ile ja będę chciał, żeby trwała, tak?
Tu masz rację.
Jeżeli będę schodził z tych leków, znajdę sobie zajęcie, będę myślał o czym innym, ona nie będzie trwała rok. Ja sobie nie wyobrażam nawet, żeby ona trwała rok. No nie.
To rzeczywiście można ukończyć szybciej, to zależy od determinacji, też od twojej akceptacji tych objawów odstawienia, które będą występowały, to można zrobić znacznie szybciej,
Tak.
tylko że to jest związane z cierpieniem po drodze. Ale ty jesteś zdeterminowany, żeby to zrobić?
Jestem zdeterminowany, aby tylko nie było tego największego, co w tym momencie by było cierpienia, a no to porównajmy sytuację, no zamykają w więzieniach, tak, tutaj i nie wiem, ile to trwa, tydzień czasu chyba, tak? Dostajesz metadon, koniec pach i nie ma.
Ale wyjesz z bólu, ale wyjesz z bólu.
No tak, no. Ja nie będę wył z bólu, bo to nie będzie tydzień, ale zajdę z tego, bo to stopniowo schodzisz, tak?
Wiesz co, ja mówiłem o tym długim okresie też w związku z doświadczeniami tego drugiego Tomka. Dlatego, że on bardzo długo na tej substytucji był.
A.
Nie wiemy, co się w tej chwili dzieje u niego.
Ostatnio go widziałem, mówiłem, że odezwałbyś się do Jacka i Liwki, bo martwią się o ciebie. Nie wiem, coś tam Liwka mówiła, że się odezwał, ale nie wiem. A co do jego do terapii ja się nie będę wypowiadał. On wie, jaka jest prawda, ja też, przykro mi.
Czy kiedykolwiek przyjmowałeś substytuty? Czy wiesz, jak to będzie?
Nie przyjmowałem. Nie wiem, jak to będzie. Wiem jedno, że wiele osób mówiło, że to pomaga, naprawdę nie ma tego cierpienia, a to jest najważniejsze dla mnie.
Jak będziesz sobie czas gospodarował w czasie tej terapii?
Lubię gierki, internet. W tym kierunku na początku będę uderzał na pewno, tak, żeby całe dnie spędzać, żeby po prostu nie myśleć o tym, co teraz jest gdzieś w miejscach, gdzie będę miał dostęp do tego internetu.
I tego, co lubię, no. To na początku.
Jak wyglądają twoje postępy, jeżeli chodzi o naukę języka niemieckiego? Bo mówiłeś o tym, że no, aktywnie zdobywasz wiedzę na temat tego języka i być może właśnie okres tej terapii i fakt, że będziesz miał więcej czasu, bo nie będziesz musiał na ulicy czekać na kolejne datki, no być może to jest też jakiś pomysł, żeby wziąć byka za rogi i poznać niemiecki dobrze.
No oczywiście cały czas się każdego dnia uczę i lubię to, no. Lubię to. Może nie, że lubię, tylko po prostu wiem, że muszę, bo tutaj chcę żyć w Niemczech i zostać, więc no muszę rozmawiać po niemiecku, bo jak nie będę rozmawiał po niemiecku, to co?
Czy w swoich wyobrażeniach sięgasz też myślą dalej, co będzie, jak się ta terapia zakończy, jak będziesz wychodził z bezdomności? Czy myślisz o pracy?
Tak jak mu wspominałem na poprzednim filmie, przeszło mi przez myśl odbyć, ponieść konsekwencje, tak? W Polsce będę nad tym grubo myślał, tak?
Czy myślisz, że wchodzi w grę jakaś ugoda z wymiarem sprawiedliwości w Polsce?
<laughs> Ugoda. Nie wiem, czy oni będą chcieli ze mną rozmawiać, ale myślę, że może jakbym się sam wstawił, to jest jakaś szansa na jakieś złagodzenie, nie?
Bo 6 lat to jest bardzo długi czas.
No, to jest...
Jeżeli to miałaby być przepustka w przyszłość, to warto oczywiście tę cenę zapłacić. Natomiast pytanie, czy starczy ci serducha, żeby to zrobić.
Czas pokaże, no. Będę musiał przeanalizować to wszystko, plusy, minusy i czy bez dokumentów dam radę ruszyć bez nałogu. Bo jakbym znalazł pracę bez dokumentów, no to niekoniecznie bym musiał do tej Polski jechać, ale jak bez dokumentów nie będę mógł znaleźć pracy, no to nie wyjdę z bezdomności nigdy, no.
Ale dlaczego łączysz z tymi sprawami, o których teraz rozmawiamy, sprawę dokumentów? To wydaje mi się nie ma nic wspólnego ze sobą. Możesz dokumenty wyrobić sobie w Niemczech.
Nie mogę wyrobić, no a tak, pójdę do konsulatu i zostanę zatrzymany.
Nie zostanie zatrzymany. Sprawdziłem to. Konsul, a nie ambasador nie mają takiej mocy, by zatrzymać nawet przestępcę, nawet osobę poszukiwaną listem gończym, by zatrzymać na terenie placówki dyplomatycznej.
Europejskim nakazem?
Ale ty nie masz europejskiego nakazu.
Mam europejski nakaz. Byłem zatrzymany na podstawie europejskiego nakazu tutaj.
To dlaczego w takim razie nie zdejmą cię z ulicy?
Byłem tutaj miesiąc czasu, w areszcie byłem, tylko po prostu sprawdzili ten wyrok, że był w zawieszeniu i mnie wypuścili, bo to nie podlega ekstradycji.
Wiesz co, jestem tego pewien, bo sprawdzałem, to naprawdę, uwierz mi, sprawdzałem.
Irokez też jest i w internecie nawet jest, w bazie.
Wiesz co, uprawnienia dyplomatów są opisane w prawie i ja to naprawdę sprawdziłem. I jeżeli przestępca poszukiwany na terenie danego kraju przychodzi do placówki dyplomatycznej, to konsul, czy też ambasador, czy też inne służby dyplomatyczne nie mają takiej mocy, by tę osobę zatrzymać.
Tak, też o tym czytałem wcześniej, ale było też napisane, że konsul nie ma takiej mocy, nie może cię zatrzymać, ale jeżeli jest poszukiwany europejskim nakazem, informuje niemiecką policję o tym, o wszczęciu postępowania ekstradycyjnego i niemiecka policja ciebie zatrzymuje w ten sposób.
To wtedy policja cię może zatrzymać. Ale niepotrzebny jest teren ambasady, żeby ciebie zatrzymać.
Że niby to tak wygląda, niby, nie wiem.
Można ciebie zatrzymać na ulicy. Wiesz co, ja troszeczkę mówiąc o tym, chcę ci dodać otuchy, bo wydaje mi się, że nie ryzykujesz absolutnie niczym, idąc do placówki dyplomatycznej.
Mhm.
Nie ryzykujesz absolutnie niczym. To sprawdziłem i wiem to na 100%.
No to jeżeli tak jest, no to nie muszę do Polski jechać i no to teraz to już w ogóle. <laughs>
Trochę zamieszałem ci w głowie teraz.
Tak, bo jeżeli naprawdę tak jest, a wiem, że przecież głupot nie mówisz, no to wszystko jest całkiem inaczej, no.
Wiesz co, to też właśnie zastanawiam się, czy tutaj jest jakieś pole do negocjacji z polskim wymiarem sprawiedliwości, bo no być może można jakąś taką ugodę zawrzeć, że ty się stawiasz, a w związku z tym jakaś część kary zostanie tylko przez ciebie odsiedziana. Wydaje mi się, że takie negocjacje wchodzą w grę. Ale nawet jeżeli nie wchodzą w grę, to warto jest to sprawdzić. Jeżeli będziesz chciał, to oczywiście ja to sprawdzę tak na 200%, już nie na 100%. Właśnie sprawę dokumentów. Oczywiście to nie znaczy, że ja ci odmawiam od tego, żebyś wrócił do kraju, czy żebyś odbył ten wyrok. Wręcz przeciwnie. Natomiast jeżeli ty uzależniasz podjęcie pracy od dokumentów, to informuję cię, że możesz dokumenty w sposób bezpieczny zdobyć w Niemczech. To będzie paszport, to nie będzie dowód osobisty, tylko to będzie paszport.
Tak, tak. No to ta informacja jest naprawdę dla mnie bardzo ważna i dobra w takim razie, bo to wszystkie problemy rozwiązuje. Wszystkie. Tylko terapia, w czasie terapii dokumenty i żyjemy.
Czy ty wiesz o tym, że ja jednemu z moich rozmówców, Andrzejowi z Hamburga, pomogłem w załatwieniu paszportu. Byliśmy razem w Barcelonie. Z Hamburga pojechaliśmy do Barcelony i tam byłem z nim w placówce dyplomatycznej i on tam dostał paszport. Najpierw tymczasowy, ale potem ten paszport nadal na niego tam czeka. Więc ja już byłem, widziałem, załatwiałem. Co prawda Andrzej nie był poszukiwany przez policję, ale no też mogę ci w tym pomóc, mogę ci jakoś to wszystko zorganizować. Wróćmy jeszcze do sprawy wykonywanej przez ciebie pracy. Jakie ty miałbyś możliwości podjęcia pracy w Niemczech?
Tu jest dużo, bardzo dużo jest pracy. W Berlinie jest bardzo dużo pracy.
Jaką ty mógłbyś wykonywać?
Jaką ja bym mógł wykonywać? Każdą, no, aby dobrze, aby płacili na czas i szanowali, no.
Plan jest piękny.
Nie plan jest piękny. Plan będzie wykonany i wtedy będzie piękny. <laughs>
I też okres na czynienie takich planów jest szczególny,
Tak, święta, no.
bo to jest właśnie taki czas w roku, kiedy podejmujemy różnego rodzaju decyzje. Patryk, ja będę trzymał kciuki. I jeżeli będziemy mogli z Liwią i też z widzami w czymś pomóc, to numer telefonu znasz.
Dziękuję.
Dzięki.